Znajdujemy się przed budynkiem Akademii Tarnowskiej, gdzie wraz z siódmymi i ósmymi klasami mieliśmy możliwość uczestniczyć w zajmujących wykładach chemicznych i fizycznych.
To jest projekt dedykowany uczniom szkół podstawowych i uczniom szkół ponadpodstawowych. Założeniem tego projektu o tytule Per Scientiam ad Astra, przez wiedzę do gwiazd, było to, aby stworzyć takie możliwości przekazania wiedzy naukowej, ale w sposób bardziej przystępny. I takie właśnie założenie było tego całego projektu. Zorganizowanych jest 18 warsztatów, czyli takiej wiedzy dosyć praktycznej, gdzie uczniowie sami mogą wziąć udział w warsztatach chemicznych, fizycznych, na sobie przećwiczyć różnego rodzaju doświadczenia, samodzielnie przeprowadzić różnego rodzaju reakcje chemiczne. I dzięki tym spotkaniom właśnie otwiera się Akademia Tarnowska na młodzież i w ten sposób chcemy zachęcić również do studiowania w naszej uczelni.
Projekt składa się z dwóch części, są to wykłady i warsztaty. Wykłady są opatrzone głównie krótkim wstępem teoretycznym, zaopatrzone są w pokaz doświadczeń charakteryzujących tematykę, podstawową teorię, jeżeli chodzi o zagadnienia chemiczne bądź fizyczne poruszane w trakcie zajęć. Dodatkowo później, po takim krótkim wstępie, uczniowie mają już pewnego rodzaju wiedzę na takim podstawowym poziomie, która umożliwia im zrozumienie zastosowań i aplikacji różnego rodzaju zagadnień chemii bądź fizyki w życiu codziennym. Natomiast podczas warsztatów, po przejściu odpowiednich szkoleń w postaci BHP oraz posługiwania się szkłem i odczynnikami chemicznymi, samodzielnie wykonują zadania w ramach projektu. Są to najczęściej różnego rodzaju reakcje, syntezy związków organicznych, jak również w przypadku fizyki doświadczenia opisujące, charakteryzujące podstawowe prawa fizyczne z zakresu optyki, mechaniki, elektromagnetyzmu i elektryczności.